Okej, proszę Państwa, witam serdecznie, dzień dobry, witam, witam, witam i o zdrowie pytam. Lecimy, konop, łapka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk, kradniemy, kradniemy z klasą, link w opisie do tego materiału, kliknijcie, włączcie, wyciście i niech konop zarabiał. Wardęga po lawiną pozwów, Budda niewinny, Dios, no to jedziemy.
Wardęga pochwalił się na live'ie, że ma na głowie już dziesięć pozwów i poznaliśmy nawet szczegóły jednego z nich dotyczące kwoty
Hej Julia.
czterysta tysięcy.
oraz kto go pozwał.
Od Rafała Pasternaka i
Witam serdecznie Julka. Yy... Julka, tak dobrze.
od Krzysztofa Rozpary.
Dodatkowo Budda chwali się, że zwrócono mu wszystkie pojazdy, co zostało skontrowane przez prokuraturę. ZUS dobrał się do Diozu i odpowiedzieli na dramy na Twitterze, a na koniec Chińczycy doprowadzili do bilionowego spadku na technologicznych rynkach, wprowadzając nowy, lepszy model A I. Sprawę skomentował Trump oraz właściciel czata G P T, a inni wskazują, że Azjaci kłamią na temat świetności swojego A I.
Uuu. Norma, nie?
Zaczniemy od Diozu, który ostatnio całkiem mocno jest rozchwytywany, no bo najpierw była policja, potem C B S, a jak się okazuje teraz i ZUS. Wiadomo, nikt nie lubi płacić ich składek, ale no trzeba, bo inaczej was dojadą, szczególnie jak zamykacie rok z kilkoma bańkami zysku. Jak się okazuje, Dios ma płacić miesięcznie sto siedemdziesiąt tysięcy zusu, co faktycznie brzmi jak spora kwota, szczególnie że Konrad ostatnio wspominał o uszczupleniu ich zespołu. W związku z tym inspektorat postanowił założyć zbiórkę na pomagam kropka p l na kwotę ponad pół miliona złotych. I kwota nie jest przypadkowa, ponieważ to właśnie tyle ma wynosić ich zadłużenia, wynikające z przeznaczania środków na wszelkie niezbędniki. W dalszej części czytamy, że organizacja wielokrotnie składała wnioski o rozłożenie płatności na raty, co miało się spotykać ze zgodą, jednak mimo wszystko przez wszelkie inne wydatki nie udawało im się dokonać płatności w terminie. Ach, a co oni biedni są. I za to oraz za zaległy do zapłacenia podatek dochodowy grozi im egzekucja komornicza, czyli ściągnięcie długu z rzeczy materialnych, na przykład sprzętu do ratowania zwierząt albo pojazdów służbowych. I to wszystko może wiązać się z zamknięciem organizacji. No, na co komu księgowy. Co ciekawe, to pod jednym z wpisów na Xie informującym o założonej zbiórce e, odpowiedział ZUS. Z opisu zbiórki zamieszczonej przez Dios wynika, że nie opłaca on niezależnych składek za osoby, które zgłasza do ubezpieczeń. ZUS wyraził zgodę na spłatę zaległości w ratach, ale Dios nie dotrzymał warunków umowy. Skutkiem może być przymusowe dochodzenie tych należności. I o ile w naszym kraju Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie jest najbardziej lubianą instytucją, tak w tej
Ciekawe. No nie jest. Czy ty mnie konop wkurwia po tym, jak kiedyś wyszły na niego brudy? Ja powiem ci szczerze, on mnie... Nie wiem, no, czy on mnie wkurwia? Nie. Nie wkurwia mnie, ale mam vibe od niego takiego cwaniaczka, który kozaczy w chuj, nie? W sensie, no, taki wiecie, że... Że on jest, no nie wiem, jak to, opi- jak, jak to opisać tak, żeby wiecie, żebyście to zrozumieli. Yy, że on coś tam popełnił jakiś błąd, ale w sumie to on teraz jest zajebiście czysty i w ogóle, nie? Jakby No nie wiem, no nie umie się przyznać, też mam wrażenie do błędu żadnego.
Tej sytuacji internauci stanęli po ich stronie, więc
Ale mimo wszystko i tak kradnę mu materiały, nie?
oprócz C B S-ów Diozem zainteresował się też ZUS. Najbardziej w tym całym Diozie nie pasują te przeciwieństwa, czyli z jednej strony mamy te sprawozdania finansowe, z których wynika, że zakończyli rok z kilkumilionowym zyskiem, no ale z drugiej strony otwierana jest zbiórka na pół miliona złotych, no bo nie ma pieniędzy na opłacenie zusu.
Chuja robił i tyle.
Teraz o czymś dużym ze światowych newsów, no bo okazało się, że Chińczycy solidnie skopali dupę europejskim oraz amerykańskim gigantom technologicznym. Same Nvidia straciła w jeden dzień sześćset miliardów dolarów, a w połączeniu z resztą mówimy o bilionie dolarów na minus dla sektora technologicznego. Elon Musk uważa, że Azjaci kłamią, sprawę skomentował Trump, ale zacznijmy od początku, bo dla kontekstu trzeba trochę skrócić, jak wyglądały ostatnie cztery lata na rynku A I. Jak pewnie większość wie, OpenAI stał się kluczowym graczem po premierze czata G P T, który przyciągnął sto milionów użytkowników w dwa miesiące. A współpraca z Microsoftem i inwestycja trzynastu miliardów dolarów umocniła ich pozycję. Inni gracze w świecie A I to Google, Meta ze swoim A I w metaversie, no i firmy z Chin, takie jak Baidu, Tencent czy Alibaba.
Mhm.
I przy tym całym boomie wokół A I na szczyt weszła Nvidia, która zdominowała rynek i posiada aż dziewięćdziesiąt pięć procent udziałów w akceleratorach G P U, czyli kartach wspomagających działanie A I. W samym dwudziestym trzecim roku ich przychód wzrósł o sto dwadzieścia sześć procent, czyli sześćdziesiąt miliardów dolarów. No i właśnie te ogromne miliardy dolarów od początku boomu na A I mówi się o tych ogromnych miliardowych inwestycjach w ten sektor.
Pot.
No i zrodził się z tego swego rodzaju wyścig o to, kto ma większego. Microsoft, Google i Meta w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego wydały na ten sektor łącznie około pięćdziesiąt miliardów dolarów i różne kraje z roku na rok również zwiększają swoje inwestycje. Jednak zdecydowanym liderem jest U S A. Mają pod sobą Nvidię oraz OpenAI i całkiem skutecznie wykorzystują swoją pozycję do ograniczania rozwoju swojej największej konkurencji, czyli
Czyli jak zawsze, no to tak samo jest z TikTokiem. Dlaczego oni chcą bana TikToka? Nie dlatego, że jakieś dane, tylko że po prostu miliony im uciekają. Amerykanie chcą kontrolować wszystko i wszystkich, no i każdego, kraj, każdy kraj, no. Tyle w temacie.
Chin. Na przykład
Na chuj rozpoczynali wojny w niektórych krajach, że tak powiem. E, no, dla zysków.
poprzez ograniczenie eksportu chipów, co w teorii miało sprawić, że Chińczycy nie zrobią tak zaawansowanych oraz szybkich modeli sztucznej inteligencji, tak jak U S A. Ale okazało się inaczej, bo nagle pojawił się chiński DeepSeek, który w jeden dzień podbił świat. Był jedną z topowo pobieranych aplikacji, a akcje amerykańskich gigantów takich jak Nvidia runęły w dół nawet o sześćset miliardów dolarów. Więc całkiem bolesne spadki, a to wszystko, jak się okazało, przez niewinny startup Chińczyków, który, jak się okazało, oferuje taki sam bądź nawet lepszy system A I, ale za darmo. A co śmieszniejsze, to ponoć zajęło to tylko dwa miesiące pracy i kosztowało zaledwie sześć milionów dolarów. Co przy tych ogromnych, miliardowych inwestycjach wydaje
Dobra, jak, jak może być darmowy? No coś musi leżeć na rzeczy.
Nie wiem, hakują komputery, te telefony i tak dalej. Dane zbierają, no coś muszą robić. No coś, nie mogli wydać sześć milionów i oddawać to za darmo.
się paprochem, szczególnie że chat G P T potrafił w jeden dzień przepalać siedemset tysięcy dolarów.
Zbierają dane, no tak.
Ludziom podoba się też transparentność chińskiego czatu, jak zadacie mu pytanie, to pokazany jest cały taki proces myślenia nad odpowiedzią. Jednak jak wiadomo, Chiny to cenzura, więc DeepSeek nie powie wam, co stało się na placu Tiananmen w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. To znaczy, czasami wam powie, ale od razu szybko się zacenzuruje. W każdym razie rynek zaczął panikować, bo w teorii wychodzi na to, że Chińczycy opracowali znacznie wydajniejszy oraz tańszy model. No, skoro mają ograniczoną
Oni potrzebują dane, żeby go dopracować, zbierają dane i dos- doskonalą technologię. Mm.
ilość chipów od Nvidii oraz nie wydali dziesiątek miliardów dolarów na ten model, no to wiedzą chyba coś, czego my nie wiemy. No ale nie do końca może tak być. Ich twierdzenia zostały wzięte pod wątpliwość przez C E O Scale A I, który uważa, że DeepSeek używa znacznie więcej chipów, ale nie mogą o nich oficjalnie mówić przez te wszystkie regulacje eksportowe od U S A.
The, my understanding is that is that DeepSeek has about fifty thousand H one hundreds, which they can't talk about, obviously, because it is against the export controls that the United States has put in place. And I think it is true that, you know, I think they have more chips than other people expect.
Jego wypowiedź skomentował Elon Musk, pisząc, że jest to oczywiste, a właściciel popularnego czata G P T nie przybrał żadnej ofensywnej postawy, tylko napisał bardzo dyplomatycznie i neutralnie. Model R jeden od DeepSeek jest imponujący, szczególnie biorąc pod uwagę, co oferują w tej cenie. Oczywiście dostarczymy znacznie lepsze modele, więc jest to pobudzające mieć nowego konkurenta. Przygotujemy kilka premier. Świat będzie chciał używać dużo sztucznej inteligencji i naprawdę będzie zdumiony modelami nowej generacji, które nadchodzą. O chińskim modelu wypowiedział się też Donald Trump, zaznaczając, że Chińczycy w żaden sposób nie udowodnili, że rzeczywiście pochłoniło to tak małe koszta, ale jak to prawda, no to bardzo dobrze, no i jest to dla U S A zimny prysznic.
China and some of the companies in China, one in particular, coming up with a faster method of A I and much less expensive method. And that's good because you don't have to spend as much money. The release of DeepSeek A I from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win.
Światowy wyścig A I to przede wszystkim walka o władzę. U S A i Chiny toczą pojedynek na innowacje, Unia Europejska chce zdefiniować przyszłe reguły gry. Kto ją wygra? Nie wiem, ale subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie, to może w przyszłości się dowiemy.
Zawsze chodzi o hajs, nie?
Jak chcielibyście zacząć inwestować, ale nie wiecie jak, to z pomocą przychodzi partner kanału, czyli X T B. Polska platforma
Będę się dziarać w trakcie oglądania, lol, i jeszcze się zastanawiam nad wzorem, co robić, czy coś innego, a w sumie już mam...
Hm. Słuchaj, zawsze możesz wydzierać moją piękną twarz. Jakby nie ma problemu, Julka. Jakby nie ma problemu, udostępniam ci mój wizerunek. Dziaraj się.
Inwestycyjna, która zapewnia bezpłatny pakiet edukacyjny dla każdego. Więcej informacji macie w opisie. Minął już ponad miesiąc, od kiedy Budda jest na wolności, no i wciąż nie
Zapłacisz, to wydzieram deal? <laughs> Nie no, to ty masz mi płacić. Za wizerunek mój.
dostaliśmy żadnych konkretów, odniesienia się do różnych dram, zarzutów czy samej akcji zaresztowania. Ale przez ostatnie tygodnie widzimy tylko takie e, pojedyncze, prześmiewcze sygnały od Kamila, które sugerują nam, że w sumie to cała sytuacja go bawi, ma bekę z tych wszystkich artykułów i pasków na oczach. Napisał też raz na stories, że wszędzie jest na jego temat dezinformacja.
Od razu niech jajo po prostu wydziara. Natalia, to było chamskie. Hmm. To było chamskie, ale nie mogę powiedzieć, że nietrafne. Dlatego wybaczam ci, Natalia. Wybaczam ci to, chociaż to było chamskie, ale całkowicie trafne. Moja głowa wygląda troszeczkę jak jajko, no nie, nie powiem, że nie.
Ostatnio pojawił się na koncercie Luisa, gdzie powiedział z playbacku
Jajo z napisem cynku idealnie.
swój kolejny statement.
Dwudziesty czwarty w Forbesie
pięćset złotych to robię? No wyślij, nie ma problemu. Jakby, jo, no dawaj, dawaj. Pięć stóweczek? Oczywiście, że przygarnę. Wysyłasz mi pięć stów i rób to.
najbardziej wpływowy ja. Rzucają do wody, no i liczą, że popłynę ja. Muszę was zmartwić, ale jestem rekinem, bo moje rozterki to czy L A czy Singapur. Ich rozterki to czy z rapu, czy z V A T. Firma się kręci, do klocka klocek. Jakbym krzyczał J P to dwadzieścia trzy procent.
W innych publikacjach nawiązuje do Monopolii i karty wyjścia z więzienia, a trzy dni temu wrzucił to nagranie, gdzie e, wcześniej zarekwirowane samochody przez prokuraturę wjeżdżają z powrotem na jego posesję. No a w tle słyszymy wydanie wiadomości na temat jego zarzutów.
Chodzi o wyłudzanie V A T, organizację nielegalnych gier hazardowych i pranie brudnych pieniędzy.
No i co tutaj Budda chciał osiągnąć? Ewidentnie sugeruje to widzowi, że Kamil jest niewinnym, oddają mu wszystkie jego samochody, no i w ogóle to jest już po temacie. Widać to chociażby po komentarzach pod tym filmikiem albo e, TikTokach, które pytają, dlaczego teraz media nie piszą o Buddzie, skoro okazało się, że jest niewinny.
No jeszcze nie.
Państwo będzie mu musiało zapłacić milion odszkodowania. No i chyba tak nie do końca jeszcze jest, że sprawa się zakończyła, bo za pośrednictwem Eski dostaliśmy statement od prokuratury. Postępowanie przeciwko Kamilowi L. i pozostałym osobom jest w toku. Wszystkie w dalszym ciągu mają w postępowaniu status podejrzanych. Prokurator dokonał zwrotu wyłącznie tych aut, które były użytkowane przez podejrzanych na zasadzie zawartych umów leasingu, czyli właścicielem pojazdu jest wówczas firma leasingowa, bądź też innych umów cywilnoprawnych, na przykład w związku z zawartymi kontraktami reklamowymi. Chodzi zatem wyłącznie o te pojazdy, których podejrzani nie byli właścicielami, bo można zająć tylko to mienie, które jest własnością podejrzanego.
Cześć, Shadow.
I potem się jeszcze dowiedzieliśmy, że wobec Buddy stosowane są wolnościowe środki zapobiegawcze, w tym dozór policji. Więc w sumie to, co wrzucił Budda, to jest zwrot samochodów, które na papierze nie należą do niego, ale zostawia takie wrażenie, że żadnej sprawy już tam nie ma. Potem mamy komentarze różnych asów, że Buddzie należy się odszkodowanie milionowe od państwa. Jedyne co wątpię to, że ta Tigra na koniec była jakąś własnością firmy leasingowej, ale patrząc na ceny Tigry w porównaniu do innych samochodów, które wjechały na posesję, to nie wiem, czy w ogóle prokuratura brała pod uwagę tą Tigrę.
<laughs>
Według mnie dziwne jest takie niewyjaśnianie niczego od ponad miesiąca i zamiast tego ciągłe sugerowanie, że jest się czystym i beka z tego całego aresztowania.
No, trochę tak.
Już nawet pomijając kwestię w ogóle tego aresztowania, no to też sporo zarzutów pojawiło się na przykład od Jose Kolekcjonera. Swój komentarz do sprawy dali też prawnicy, którzy reprezentują Buddę w sądzie i powiedzieli tak. Majątek Kamila jest odmrażany. Jest to związane między innymi z aktualnym stanem sprawy, a także potrzebami postępowania. Ponadto pamiętać należy, że prokuratura zabezpieczyła w tej sprawie około stu milionów złotych na rachunkach bankowych Kamila i Aleksandry, co stanowi ogromną kwotę pieniędzy. Pieniędzy pochodzących również z działalności gospodarczych niezwiązanych z loteriami. No to akurat ciekawe, czy niezwiązanych. Nie wiem, czy są w Polsce jacyś twórcy, którzy mają luzem na koncie odłożone sto milionów złotych.
No.
Może stoi za tym jakiś przemyślany plan? Oddaję opinię w ręce ekspertów. Kiedyś na YouTubie mieliśmy popularne unboxingi, na przykład paczek od widzów. Trochę lat minęło, no i teraz mamy unboxingi pozwów.
No, no, no.
Patrzcie, jaki pozew.
<laughs>
Yy,
Ja pierdolę.
sto stron. dziewięćdziesiąt osiem dokładnie.
Wardęga na ostatnim live'ie pochwalił się przesyłkami z nowymi pozwami i łącznie ma ich już dziesięć, więc definitywnie rekordzista polskiego YouTube'a, szacun Sylwo.
Czyli co, już mam z dziesięć.
Jakby, no ja powiem wam szczerze, no współczuję, nie?
Na to wychodzi.
Stream Druida miał miejsce po kolejnej rozprawie z Dubielem, więc no całkiem tematycznie. Opening był na elegancko, koszula i krawacik, te sprawy. Jedynie czego zabrakło, no to Everything Shower.
Ja na przykład na dzisiejszą rozprawę nawet się nie kąpałem.
I sama rozprawa do nudnych nie należała, gdyż jak się okazało, niemal nie spotkał się ze swoim ojcem, z którym to od piętnastu lat nie ma kontaktu. A okazało się, że salę obok miał swoją rozprawę.
Ja wychodzę na przerwę i siedzi jakiś policjant. Czeka, bo tam był świadkiem w jakiejś tam sprawie. I nagle przez mikrofon mówią na sprawę, yy, proszę tam aspirant jakiś, yy, w sprawie imię Wardęga. Wardęga. Ja takie oczy mówię, o k***a. W pokoju obok, jak ja miałem swoją rozprawę, rozprawę miał mój ojciec, którego nie widziałem piętnaście lat.
No zajebiście.
Z live'a dowiadujemy się, że do Druida trafiły łącznie e, trzy nowe pozwy. No i podczas live'a nawet odtworzył jeden z nich. I był to pierwszy pozew cywilny od Krzysztofa Rozpary oraz Rafała Pasternaka, czyli głównych udziałowców Fame M M A.
To jest wspólny.
O, to takiego jeszcze nie miałem. To jest wspólny, to nie jest
<laughs> O, o kurwa, to reaguje jakby, nie wiem, prezenty sobie otwierał, nie? Naprawdę, jakby sobie prezenty otwierał. O, o, wspólnie, takiego jeszcze nie miałem.
ani od Rafała
On sobie będzie kolekcjonował te kurwa, nie?
Pasternaka, ani od Krzysztofa Rozpary. To jest od Rafała Pasternaka i od Krzysztofa Rozpary razem.
I sam dokument wygląda potężnie, bo panowie wrzucili tam masę załączników, czyli na przykład komentarze widzów Wardęgi spod powrotnego filmu, czyli Echo Pandory. Mój ostatni też całkiem sporej grubości jest, a może nawet mam grubszego, kto wie, Sylwek. I Wardęga nie podał wprost powodu tego pozwu, ale zdradził, że panowie chcą od niego czterysta tysięcy złotych.
<laughs> O, oni chcą od niego czterysta tysięcy, a mu jeszcze nie zapłacili za prowadzenie gali, nie?
O, czterysta tysięcy ode
Chujki.
mnie chcą. Tyle chyba mogę powiedzieć.
I całą sprawę uważa za naprawdę łatwą wygraną ze względu na kuriozalne zarzuty. Jednym ze świadków ma być Beverly, czyli żona pana Rozpary. No i będzie to na pewno ciekawe spotkanie, bo zdaje mi się, że od tego słynnego telefonu ta dwójka raczej kontaktu ze sobą nie miała.
Sylwek, powiedz mi, jak ty się czujesz z tym, że zniszczyłeś w sumie życie Boxdelowi, mimo że tak naprawdę nic nie zrobił, a dzięki tobie spotkał go taki lincz publiczny, który w sumie jest nieadekwatny do czynu, który zrobił. Jak się czujesz z tym, że w sumie zniszczyłeś mu całe jego życie?
Wardęga przytoczył też kilka komentarzy, które zostały zgłoszone u pani i wśród nich znalazł się niejaki Bartosz, który przez swoją decyzję o niewspieraniu dalej Fame e, sprawił, że Druid będzie miał przejebane.
Nie kupuję już u was gali, nie finansuję już Boxdela. Dzięki, Marcin Bartosz, że tak napisałeś. Teraz mam przejebane.
No i ciekawym wątkiem jest także to czterysta tysięcy, no bo z jednej strony
O Boże. Jakby kurwa, no ludzie, przecież to jest jakiś absurd, nie? Gościu se zbiera pozwy jak Pokemony pierdolone. Tu już ktoś napisał to na czacie, ale, ale to jest dobre, nie? Ciurka to napisała. Przecież to on naprawdę zbiera jak, jak karteczki. O! Pamiętacie za dzieciaka te karteczki z różnymi jakimiś tam stworami, jakimiś tam księżniczkami Disneya i tak dalej? No to on sobie kurwa teraz pozwy tak zbiera. <laughs> O, o, podwójny pozew, takiego jeszcze nie miałem. I przecież tak dzieci reagowały, jak dostawa. O, jeszcze takiej kartki nie miałem. No normalnie, kurwa stary, co to jest, nie? Ekskluzywny pozew, podwójny, proszę państwa, ale mu double się trafił.
chcą od niego tyle pieniędzy,
Rzadkość, rzadkość, nie?
no ale wciąż nie zapłacili mu za prowadzenie konferencji. Tak samo wklejają masę komentarzy widzów, no ale Wardęga też dostał mocno po głowie, jak Rozpara mu zarzucił handlowanie Pandorą.
No, o to mówiłem.
Pod tymi wszystkimi żartami i śmiechem widać trochę, że Wardęgę to męczy, mimo że oswoił się już z tym trochę.
<laughs> Nie no, drażni mnie to, nie? Ojej, jej, jej.
No męczące.
Może bardziej męczy go to, że nie może do końca powiedzieć, co dzieje się za tymi sądowymi drzwiami. Na przykład do jakich absurdów tam dochodzi, no bo Wardęga od kilku streamów musi tłumaczyć, że żart to jest żart i bardzo wyraźnie to zaznacza.
Ojej, będę musiał to zawieźć do tego, do prawnika. A tu jeszcze jakieś są te, jakieś pendrive'y. Ja nie będę do mojego komputera wkładał. To jeszcze hasło do T V mi jakoś. To oczywiście żart, nie podejrzewam panią prawnik o
<laughs> O Boże, to jest straszne, ja mu współczuję w chuj, nie? Ja mu wciul współczuję, ale z drugiej strony no zarobił na tym gigantyczne pieniądze, zarabia dalej.
Wgrywanie jakichś oprogramowań to tylko żart jest?
Więc tam pozostaje tylko gdybać, co te czosnki mu wyciągają. I pewnie różnie można ten zasyp pozwów interpretować. Jedni powiedzą, że kto sieje wiatr, ten zbiera burzę, a inni, że pewnie chcą Sylwestra zaszczuć, bo te sprawy będą bardzo czasochłonne. A ja,
Wiecie, oni mogą go też tak, tak wymęczyć, że on po, w końcu pomyśli sobie tak. A, mam tu te materiały. O, zrobiłbym ten film o tym i o tym. Kurwa, ale no znowu dostanę dwadzieścia pozwów. No nie chce mi się. To jest na takiej zasadzie, że mogą go zniechęcić do robienia filmów, no.
ja jak zwykle jestem ciekaw opinii
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło było sobie zajebać. A to już oglądaliśmy ten materiał, a to Denis Załęcki, a tam jebać. Okej, to tyle, dziękuję bardzo.